Witajcie moi drodzy na kanale Czytania dla Duszy. Zrobimy sobie dzisiaj przekaz na miłość dla osób, które są w związkach, bo dla singli już było, na czas wakacji, czyli lipiec, sierpień. Pokażę Wam trzy karty z wyroczni miłosnej. Wybierzcie sobie tą, która Was przyciąga. Jedyneczka. Jeszcze pokażę Wam ją osobno, czyli jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Ok, dobra. Odkładam sobie 2 i 3 i zaczynamy sobie od jedyneczki. Wiecie co? Tu na tej karcie akurat nie ma żadnej pary narysowane, ale tak jak z czytania wynika, no to jesteście w jakiejś relacji. Tylko ta relacja w jakiś sposób może być trudna, bo ten przekaz tutaj z tej karty, będziemy sobie oczywiście patrzeć jeszcze pozostałe karty, mówi o tym, żebyście wy sami zadbali o siebie, tak? Popatrzyli na to, co chcecie w miłości, czego oczekujecie, co wy sami dajecie. I może też chodzi tutaj o was, że wy macie jakieś blokady, że wy zakładacie tarczę i że powinniście popracować jakby nad miłością, taką ogólną miłością do siebie, do świata, do ludzi, taką bezwarunkową, kosmiczną miłością. Być może nawet chodzi tutaj o rozwój duchowy, żeby pójść w rozwój duchowy i to w jakiś sposób wpłynie na waszą relację, albo pokażę wam coś związanego z tą relacją. Zobaczymy, jaka tutaj energetyka będzie dla was na czas wakacji na miłość. Pamiętajcie również, że to są czytania ogólne, więc weźcie tylko to, co z wami rezonuje, co czujecie. Energetyka dla was jaka będzie? No jakiś mężczyzna będzie przy was, ale aczkolwiek jakieś stresy mogą być związane z tym mężczyzną. Bo zobaczcie, czyli jeżeli ja wam powiem coś takiego, jeżeli słuchają mnie kobiety, bo tutaj większość jest kobiet, aczkolwiek też są mężczyźni, tak? Jeżeli słuchają mnie kobiety, to ten mężczyzna jakby ma duży wpływ na wasze życie. On gdzieś tam przy was jest. Może też być taką postacią dominującą, ale ta karta często mówi o zaangażowaniu i ja bym powiedziała, że jakieś takie zaangażowanie w relacje również może być. I ta karta też może mówić o tym, że to mężczyzna się będzie bardziej starał, przynajmniej na razie z przekazu. Jeżeli słuchają mnie mężczyźni, to właśnie to może być ten przekaz dla was, że wy będziecie się starać na przykład o względy swojej kobiety, tak, która na przykład w jakiś sposób może być chłodna, ale to zobaczymy dalej. Energia tła mówi o tym, że może dojść do jakiejś walki między wami lub już to było, czy jakieś nerwy, stresy.
Przebijanie się o jakieś argumenty, tak? Czy przerzucanie się argumentami. I wiecie co, tutaj jedna osoba mogła być atakowana w relacji, czyli mogliście się czuć atakowani lub wy atakowaliście partnera, partnerkę. Dobrze, zobaczymy, na co powinniście zwrócić uwagę jakby w sobie, jeżeli chodzi o miłość. Na co wy powinniście zwrócić uwagę w sobie. Honor yourself, czyli to, co wam powiedziałam, czyli macie uhonorować siebie, docenić siebie, pokochać siebie, czyli rozwijać tą miłość, akceptację do siebie. I wiecie co, jeżeli są właśnie jakieś blokady, jeżeli są zakładane tarcze, obawy, lęki, no to są one często związane właśnie z tym, że nie do końca kochamy siebie, nie akceptujemy siebie, przez to jest ten lęk. A ta karta to jest karta kosmicznej miłości, czyli jeżeli wejdziecie w pole serca, mocno w pole serca, to jakby te lęki się rozpływają. Właśnie, popatrzcie, liberacja. Wy jakby musicie z czegoś siebie uwolnić. Albo z przywiązania do bycia w relacji, czy z przywiązania do partnera, co nie znaczy, że jeżeli uwolnicie się z przywiązania, to ta relacja od razu zniknie, bo to nie musi tak koniecznie być, może być, ale nie musi. Ja na razie tutaj nie widzę żadnego rozstania, ale zobaczymy, co dalej będzie wyglądało, bo to jest bardziej uwolnienie siebie właśnie z jakichś blokad, z jakichś emocji, ze starych przeżyć, czy ze świadomości ofiary. To jest trzynastka, czyli u Was to jest czas na transformację, zadbanie o siebie. I jeżeli mężczyzna jest na przykład dominujący, do kobiet teraz mówię, jeżeli wprowadza Was w sytuacje stresujące, jeżeli Wam coś narzuca tutaj, tak, jeżeli Was atakuje, to też jest po to, żebyście Wy zaczęli dbać o siebie, żebyście Wy docenili, pokochali siebie i postawili siebie na pierwszym miejscu i przeszli transformację. Dobra, no to moi drodzy, zobaczymy sobie, co tutaj przyjdzie w czasie wakacji na miłość dla Was, dla osób, które są w związkach, co nam się tutaj pojawi. No znowu ten mężczyzna, tak? Król buław. To jest... Oj, pomieszana karta, nie stąd. Dobra, patrzymy sobie dalej, bo jedna karta o niczym jeszcze nie świadczy nam tutaj, ale ja tu widzę, że jakby jakiś mężczyzna bardzo chciał być przy Was. No właśnie.
Jest jeszcze jedna, kochani, opcja, że jesteście w relacji tutaj do kobiet, tak? I macie jakiegoś mężczyznę na boku. Bo też tak może być. Wiecie co, tutaj mężczyzna, związek może być dla Was lustrem, tak? Czyli Wy możecie się przeglądać jakby w swoim odbiciu troszeczkę, czyli to, co Wam partner pokazuje, to jakby jest też częścią Was. I możecie odbijać swoje zachowania również, tak? Czyli dokładnie robić to samo przykrego, jeżeli sobie robicie. To będzie z wzajemnością, ja bym powiedziała tutaj. Aczkolwiek mam takie wrażenie, że może być tu osoba trzecia. Może być, tak, kochani, może być. I tutaj coś nie wyjdzie, kochani. Pomimo tego, że teraz tak, może coś się ruszać do przodu, czyli w pewnym momencie, no właśnie, mi się cały czas tu przebija, dwóch mężczyzn, tak? Można to też zamienić, jeżeli faktycznie mężczyźni mnie słuchają, że dwie kobiety, ale ja to bardziej widzę pod kątem dwóch mężczyzn, więc jeżeli nawet mężczyzna mnie słucha, to jest dla Was przestroga, że kobieta, wasza kobieta może mieć jakiegoś innego mężczyznę. Tutaj jest ten drugi jakby mężczyzna i tam może być dużo namiętności, dużo chemii. I zobaczcie, ta karta też, kochankowie, mówi często o zdradzie, o tym zastanawianiu się. Tutaj nawet jeżeli jesteście tylko w jednej relacji, bo może być po prostu tylko jeden ten mężczyzna, to wy się zastanawiacie i zobaczcie, jest wieża, jest trójka mieczy, jest zranienie, więc takie zranienie, rozczarowanie przyjdzie i wiecie co? I jakieś blokady, nieumiejętność podjęcia decyzji, czy coś tutaj zostawić za sobą, czy nie. Aczkolwiek ja mam wrażenie takie, że jedna z tych relacji, więc może to uwolnienie dotyczyć jakiejś relacji waszej. Więc tutaj tak wygląda, jakby coś osiągnęło już maksimum. O tym mówi dziesiątka kielichów, tak? Osiągnęło coś maksimum. Przy tym, jeżeli ktoś ciągle przychodzi ze zranieniem, ktoś ciągle tak samo robi i wy nie umiecie jakby się z tego uwolnić, to ma wam pokazać, żebyście faktycznie wy zadbali o siebie, tak? Uhonorowali siebie i podjęli w końcu jakieś decyzje, bo tutaj są zablokowane decyzje. I to jest przekaz zarówno dla osób, które są w jednej tylko relacji, a zarówno dla osób, które gdzieś tam są w jakimś trójkącie lub wasza partnerka jest w trójkącie, więc czytanie jest dosyć trudne. Niekoniecznie musi doprowadzić do rozpadu, bo jednak jest blokada decyzji, ale gdzieś relacja zawiśnie na włosku i będzie nerwowo i stresująco, ale przekaz macie taki, by jednak spróbować się z czegoś odwiązać, wyzwolić. Co tu jeszcze nam się pojawi w czasie wakacji dla jedyneczek?
Jest kobieta. Wiecie co, tutaj kobiety mogą być bardziej skupione na pracy, ale to będzie dla Was dobre. Ja od razu mówię, że to będzie dobre i tutaj intuicja Wam bardzo dobrze podpowiada, aczkolwiek to jest jakby odpowiednik kapłanki, więc ta kapłanka właśnie może mówić o tajemnicach, czy jakieś tajemnice mogą tutaj być, ale bardziej to widzę pod tym kątem, no jeżeli jest osoba trzecia, to wiadomo, że tajemnice są, ale tutaj jakby intuicja Wam bardzo dobrze podpowiada na temat jakiejś relacji Waszej. Wiecie co, no tutaj jest jakby, jest jakaś osoba, która chce być przy Was, tak? I to tak mi się właśnie wydawało od początku, że ten mężczyzna tutaj jednak będzie chciał być przy Was, że jest zaangażowanie jakby ze strony mężczyzny i zobaczcie, jest. Jest, tak? Ale Wy nie umiecie podjąć decyzji. I teraz tak, ta decyzja dotyczy tego, że nie wiecie, czy chcecie być z tym mężczyzną. Bo tutaj jeżeli ten mężczyzna za takiego czasu i tam od dłuższego czasu coś dzieje się nie tak w tej relacji i stąd jest to niezdecydowanie, albo może by dotyczyć niezdecydowanie dwóch osób. Wiecie co, tutaj jest też karta seksualności, ona była odwrócona, więc może być zablokowana seksualność albo namiętność, tak? Więc może u Was też chodzić o to, żeby sobie popracować czakrą sakralną, ale może to też dotyczyć tego, że po prostu jakby ta namiętność idzie w stosunku do innej osoby, czyli osoby trzeciej. Dobrze, weźmiemy jeszcze tutaj. No właśnie, będą stresy i nerwy. I tak de facto według mnie może być Wam bardzo ciężko podjąć decyzję i większość z Was tej decyzji nie podejmie. Tak, bo cały czas jest niezdecydowanie i nie wiem, w którą stronę iść i będzie nerwowy, stresujący ten czas. Ostatnią kartę dla Was wyciągnę, to jest rada, przesłanie, jaką dostaniecie. Cesarzować, być ciepłą, troskliwą, otwartą, nie blokować się. Czyli jeżeli jesteście w jakiejś relacji, może być powiązane z tą namiętnością, seksualnością, nie blokować się, a być taką troskliwą, tak? Bo cesarzowa jest ciepła, ale w negatywie ona jest właśnie zimna, niedostępna. Zadbać też o pewność siebie. Dobra, no to zobaczymy jeszcze rada, przesłanie dla Was. Dziesiątka buław. Bierzesz na siebie zbyt dużo. Zakończ to, co osiągnęło maksimum, tak de facto, tak?
Czyli nie rozmyślaj, nie bierz na siebie też na siebie zbyt dużo, bo też możecie mieć do tego skłonność, a po prostu w końcu coś zdecyduj, tak? Bo to was będzie, nieumiejętność podjęcia decyzji będzie was bardzo obciążało, a tutaj dla mnie coś, jakaś relacja, czy ta jedna, czy ta druga, osiągnęła maksimum, a może dwie i wszystko trzeba pokończyć, wszystko jakby trzeba zostawić za sobą. Okej, to tyle dla jedyneczek. Przechodzimy sobie dalej, czyli dwójeczki. Jedyneczka trudna troszeczkę, a nawet więcej niż troszeczkę. Dwójeczki. Dwójeczki. Co ja Wam mogę tutaj powiedzieć dotyczące Waszej relacji? Ten przekaz dotyczy głównie osób, które miały problemy miłosne w ostatnim czasie, problemy w związku. I tutaj macie szansę na dużą bliskość, nie tylko fizyczną, ale emocjonalną. I jakby ponowny rozkwit relacji. Tak? Ale tak jak powiedziałam, ja to najbardziej widzę dla osób, które miały problemy. Jeżeli nie mieliście w ostatnim czasie, no to przynajmniej ta pierwsza karta mówi o tej bliskości, także będzie bliskość. Może dojść do pojednania w związku, jeżeli jesteście skonfliktowani, ale patrzymy sobie dalej. Może też dotyczyć tego, że jakieś nowe plany przyjdą dla relacji, dla związku, takie bardzo poważne plany, na przykład wspólne zamieszkanie, czy nawet ślub, czy jakieś inne wiążące plany. Zaraz sobie zobaczymy. Energetyka. Jaka będzie dla Was energetyka na miłość na czas wakacji? Energia. Miłość. <laughs> Królowa kielichów. Zobaczcie, czyli rozkwit uczucia będzie. Rozkwit uczucia. I kobiety, jeżeli mnie słuchają, no to Wy będziecie mocno takie wrażliwe, emocjonalne, ale skierowane na serce, na miłość. I mężczyźni to przy Was taka kobieta jest, tak? Czyli uczuciowa i typowo macie przekaz tutaj, że jest miłość i w tej pierwszej karcie też to widzę. Czyli jeżeli były problemy, tak jak to widziałam, to tutaj rozkwit uczucia będzie. Odwzajemnione uczucie. Dobra, zobaczymy, na co powinniście zwrócić uwagę w sobie jakby, jeżeli chodzi o miłość, tak, o wasz związek na czas ten wakacji. Wiecie co? Po pierwsze, na pewno niech w waszej przeszłości zapanuje spokój, to co powiedziałam, ja tutaj widzę związek, który wcześniej miał jakieś turbulencje. Więc niech w tej przeszłości już zapanuje spokój. Ale karta, którą tutaj wyciągnęłam dla was, to jest pokochaj ciemność. Czyli wy jakby macie Macie przekaz, żeby w sobie zaakceptować wszystkie swoje niedoskonałości, wszystkie swoje cienie i bardziej zwrócić się ku swojemu sercu. Bo wcześniej coś w waszej relacji też nie wychodziło ze względu na to, że nie było pełnej miłości i akceptacji siebie. Również może chodzić o blaski i cienie relacji, czyli związków, tak? Żebyście wzięli to pod uwagę, że każdy związek ma swoje dobre i te gorsze strony i tak samo partner, tak? On ma też swoją tą gorszą stronę, każdy z nas. Ważne, żeby coś z tym robić, żeby pracować nad tym, ale najpierw zaakceptować, bo pierwsza rzecz to jest zaakceptowanie tego, czyli pokochanie tego, tej ciemnej strony. Dobra, patrzymy sobie dalej, co nam tutaj przyjdzie na miłość. W miłości dla Was, dla osób, które są w związkach, dla dwójeczek. Co nam tutaj się pojawi? W miłości, w waszym związku. Wiecie co? No, może być chwiejnie, bo tutaj widzę jakieś zranienie, a potem zmiany. Czyli tutaj mi się troszeczkę gorzej pokazuje, bo widzę mężczyznę, który rani, tak? Więc być może właśnie o to chodzi, że on wam ma pokazać, żebyście, zobaczcie, mężczyzna, który ma wam pokazać, żebyście pokochali siebie i pokochali tą ciemność w sobie, te swoje cienie, niedoskonałości i zaakceptowali siebie w pełni. I kobiety tutaj mogą być przez to troszeczkę chłodniejsze. Czyli ja widzę was tutaj w tych energiach, więc będzie tak skokowo. Czyli nie będzie tylko pięknie, super, wspaniale, ale będzie góra, dół, sinusoida, tak? Bo z jednej strony jest energia serca tutaj, a z drugiej strony chłodna energia, która mówi o niedostępności, o tym, że gdzieś tam możecie być kobiety zimne i nie tylko to, bo może być po prostu chłód. Jakaś też ex-kobieta może wkroczyć w waszą relację. To na to uważać, żeby żadna ex-kobieta nie plątała się gdzieś w waszej relacji, bo to może wam zaburzyć też tutaj. Jeszcze jedną rzecz tutaj zobaczymy. Możecie troszeczkę żyć iluzją tej relacji, więc dostrzeżcie to, zwłaszcza kobiety, bo tutaj może oznaczać, że faktycznie jest takie zakochanie i niedostrzeganie tego, jak jest naprawdę, ale idą na pewno jakieś zmiany, jakieś transformacje. Burzliwie będzie, bo to widzę, tak? Ale po tej burzy właśnie ma wyjść słońce, przynajmniej z tej pierwszej karty wynika, w którą tą stronę idzie. No, będzie ochłodzenie, to widzę. A potem jakby powrót, tak? Rozkwit. Rozkwit, ale życie troszeczkę... Pod spodem macie słońce, tak?
Pod spodem macie słońce, więc gdzieś te słońce będzie wychodziło, ale zobaczcie, jest wisielec, on mówi o tym, że na jakiś czas relacja może być zawieszona albo ochłodzona, możecie żyć troszeczkę osobno, a tutaj jest jakby powrót, tak? Powrót do siebie, jest harmonia, jest namiętność, jest jakby zaczynanie od nowa i jest paź kielichów, to jest jakby rozbudzenie serca, ale to jest jeszcze w takim małym stopniu, czyli dawanie sobie szans, ale zobaczcie, uważajcie na te życie iluzją, tak? Możecie też rozważać coś, czy warto, czy nie warto i być troszeczkę właśnie takimi krytykami, sabotażystami. Myślami możecie sabotować tą relację. Więc wiecie co, tutaj trzeba by było się zastanowić, bo może coś dobrego przyjść, ale jeżeli wy nie umiecie być w pełni, to trzeba się zastanowić, czy warto tą relację tutaj kontynuować. Dobra, no zobaczymy sobie, co tutaj Was czeka w miłości, w te wakacje. Będzie dużo emocji, bo to widzę, bo jest trzecia czakra, ale jest też dużo dobrego też będzie. Zwróćcie uwagę na komunikację, jak się wyrażacie, bo mogą być problemy w komunikacji. Zobaczcie, jest karta kapłanki i ona mówi tutaj tak, posłuchaj swojej intuicji, zaufaj w to, co przychodzi i zobaczcie, jest trzecia czakra i ja ją biorę tutaj na emocje, czyli może być emocjonalnie, mocno, ale będą też dobre rzeczy. Zobaczcie, jest podwójne słońce. Było to słońce pod spodem tutaj, tak? Nie, ja je wyciągnęłam tutaj. Tak? Więc ja bym powiedziała, że tutaj chwiejnie. Gdzieś tam w tle mi się też pokazuje, że gdzieś tam wcześniej mogła być zdrada, ale to tylko dla niektórych. I zobaczcie, ale jest bliskość. Jest jakby, to jest ta bliskość tutaj, więc do takiej bliskości może być. Jest karta słońca, tak? To jest to, co Wam pokazywałam, podwójne słońce, czyli będzie jakby lepiej między Wami. Pewne rzeczy się wyjaśnią i faktycznie jest jakby ocieplenie relacji, jakieś transformacje mogą przyjść, ale zobaczcie, Wy jakby jesteście troszeczkę związani w czymś tutaj, tak? I na to trzeba zwrócić uwagę, bo to jest takie troszeczkę niezdecydowanie, bycie na rozdrożu. Również zwróćcie uwagę na to, czy czasem partner nie próbuje Was na siłę związać w tej relacji, bo też tak może być. Dobrze, wciągniemy sobie ostatni tutaj przekaz, rada, przesłanie dla Was na miłość. Piątka mieczy, to jest ta podwójna piątka mieczy, to jest ten krytyk sabotażysta. Nie sabotuj myślami relacji. Tak, bo w głowie może być chaos myśli i przez to będą przychodziły trudne wydarzenia. Nie róbcie tego, bo to jest takie, wiecie co, sabotowanie tego, co może dobre przyjść, a może tutaj dobre przyjść. Co dla niektórych oczywiście, bo to jest przekaz ogólny, więc nie dla każdego, nie z każdym to będzie rezonowało. Okej, to tyle dla dwójeczek.
Trójeczki. Co wy macie tutaj w przekazie? Że możecie z partnerem się dopełniać, aczkolwiek wiecie co, tutaj też chodzi o to, żebyście zwrócili uwagę na potrzeby partnera, nie tylko patrzyli na swoje pragnienia, marzenia, ale też zwrócili uwagę na jego potrzeby i to też idzie w drugą stronę, żeby uważać, żeby tylko nie patrzeć, czyli równowaga tutaj, tak? Nie patrzeć tylko na jego potrzeby, ale też na swoje, żeby jakby potrzeby obu jednostek były spełnione w tej relacji, w tym związku.